Proszę wybaczyć kolokwializm, że no na gębę jest dobry krem Nivea.
Ja tylko chcę powiedzieć, że obawiam się, że Państwo, którzy są dzisiaj, przestaną leczyć, bo nie będą mieli kiedy. Lekarze, którzy są obecni, ponieważ zarzuciliśmy ich tyloma pismami, tyloma pytaniami, chociaż próbują nam odpowiedzieć w jednym zdaniu, w dwóch zdaniach, co dla mnie jest wystarczające i ja osobiście nie potrzebuję informacji o przetargach, bo jeżeli chcę, to sobie ją znajdę. Nie potrzebuję tego. Zwróćcie Państwo uwagę, jakie zadania zadajecie Państwo obecnym tutaj. Nie będą zarządzać szpitalem, długi będą większe, nie będą leczyć, bo nie będzie kiedy, bo będą tylko opisać odpowiedzi na pisma.
Myślę, że nie będzie tak źle.
To jest tak, jak idziemy do lekarza i on musi w komputerze nas pozapisywać, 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 a bywa, chociaż akurat jestem w przychodni w Zagórzu i mam doskonałą lekarkę, ale bywa tak, że już potem nie starczy nawet na przyjrzenie się pacjentowi. I to jest tutaj to samo. Będą Państwo pisać, przygotowywać, linki dawać, a nie zajmować się swoją robotą, a za 3 miesiące poprosimy Państwa i zapytamy, dlaczego szpital ma długi? Bo nie mieli Państwo kiedy nim zarządzać.
Dziękuję bardzo, pani radna. Proszę pani teraz mieszkanka.
Dziękuję bardzo za udzielenie głosu. Wiele pytań, które chciałam zadać, już padło, więc postaram się streścić i powiedzieć pani Sobańskiej, że proszę wybaczyć kolokwializm, że no na gębę jest dobry krem Nivea. Nie każdy radny ma pamięć, niektórzy wolą pracować na dokumentach papierowych. Druga sprawa, bardzo chciałabym, aby pan prezydent, pierwszy wiceprezydent czy pierwszy zastępca prezydenta, pan Zastrzeżyński, zachowywał się jak przystoi na to stanowisko, ponieważ jestem pod wrażeniem pana umiejętności robienia z igły widły. Proszę mi nie przerywać i nie gadać w trakcie, panie radny Mendel. Proszę pana, pan ma z tym problem z obrazą. Pan ma z tym problem, proszę mi nie przerywać. Proszę państwa, ja siedzę bardzo blisko tutaj państwa reprezentantów ze szpitala i też nie znam państwa, nikogo po prostu, no bo nie muszę znać, prawda? Siedzę tak blisko i nie usłyszałam, jak pan doktor, nie usłyszałam ani imienia, ani nazwiska, po prostu mówił bardzo cicho. Tym bardziej robienie wrzawy i robienie afery z tego, że pani, która siedzi drugie tyle ode mnie, nie usłyszała nazwiska, jest poniżej...
Proszę pana, pan się czepia, proszę pana, nie ma pan większych problemów.
Ale ja bardzo proszę o spokój, bo przerwę w ogóle tą dyskusję i zamknę komisję.
I teraz tak, to jest tyle. I teraz tak, chciałam pani prezes powiedzieć, bo być może pani prezes nie wie, bo no, nie musi wiedzieć, że mamy różnych radnych tutaj w Radzie i niektórzy radni nie posługują się płynnie po prostu w przestrzeni internetowej. Są tacy radni, ja mam tą wiedzę i dlatego wolą w formie papierowej otrzymać po prostu rzeczone dokumenty. To jest ta kwestia. I ostatnie moje pytanie, takie po prostu bardzo takie bardzo bym powiedziała w nieco być może śmiesznej tonacji, bo tutaj państwo radni zaproponowali, że proszą o wykaz jakichś potrzeb, że chętnie by być może zorganizowali jakieś akcje, żeby pomóc szpitalowi, żeby jakieś tam drobne sprzęty zorganizować, tak typu stojaki na kroplówki. A ja zapytam tak trywialnie i banalnie. Co każdy z pracowników szpitala posiadający umowę o pracę zrobi od siebie dla szpitala pro bono? Bo w różnych środowiskach, gdzie zarobki są naprawdę dużo, dużo mniejsze, typu nauczyciel, nauczyciel ma obowiązek 2 godziny pracować dla idei. Chwileczkę, chwileczkę. Są zawody, gdzie robi się po prostu coś dla zakładu, który ma problem, który ma problemy. To, co pani prezes powiedziała, że są lekarze, którzy pracują tylko 3 dni w tygodniu, bo nie chcą pracować więcej. To znaczy, że zarabiają tak doskonałe pieniądze za te 3 dni, że nie odczuwają takiej potrzeby, bo dla mnie to jest ewidentne, prawda?
Ale to my nie oceniamy tego.
Zgadzamy się z tym. Okej. I teraz kolejne pytanie, ponieważ wcześniej pani prezes w swoich wypowiedziach mówiła, że nie znają państwo, ile pracowników pracuje na dodatkowe jakieś w innych miejscach pracy. Proszę mnie poprawić, jeśli ja, bo być może źle zrozumiałam, bo to było na początku spotkania, no jesteśmy już wszyscy troszkę zmęczeni. Państwo nie wiedzą, prawda, bo państwo nie muszą wiedzieć. Czy ja dobrze zrozumiałam intencję? Tak, właśnie, nikt nie, ja powtórzę, bo nie słychać tego, co pani prezes powiedziała, nikt nie jest zobowiązany państwa informować, gdzie pracuje i w jakim miejscu. I ja to rozumiem, ale proszę państwa, to mi nie zgrzewa, powiem trywialnie, ponieważ każdy kierownik oddziału, czy ordynator, czy osoba odpowiedzialna za układanie grafiku musi wiedzieć, czy dana pielęgniarka pracuje w innym miejscu, żeby jej ułożyć grafik tak, żeby ona mogła przyjść do jednego miejsca i do drugiego. Więc proszę nie mówić, że państwo nie mają takiej wiedzy, bo to jest niemożliwe.
Proszę zmierzać już do pytania.
Proszę, panie lekarzu naczelny musi wiedzieć, dlatego że jeżeli pielęgniarka naczelna układa grafik swoim pracownicom, to każe jej przyjść pielęgniarce w poniedziałek. No co pan opowiada w tej chwili?
Pani mieszkanko, bardzo proszę.
Dobrze, chciałam tylko wykazać, że w mojej ocenie jako odbiorcy, jako mieszkańca tutaj pojawiły się bardzo duże nieścisłości, jakby w przekazie, na które chciałam, czekając cierpliwie do końca, dzięki uprzejmości pani przewodniczącej, po prostu je podzielić się z państwem.
Pytanie.
Nie tylko z państwem radnym, z radnymi tutaj, jak i z państwem tutaj gośćmi zacnymi, z zarządem szpitala. I mam do tego pełne prawo, i z którego po prostu korzystam. Bardzo dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo. Ad vocem?
Tak, dziękuję pani przewodnicząca.
Przepraszam bardzo, pani radna. Pan prezydent poza kolejnością, czy w pierwszej kolejności.
Tak, dziękuję. Nie, dziękuję bardzo. Ja tylko, bo akurat tutaj pani mieszkanka mnie natchnęła i mam taką prośbę do pani przewodniczącej natury technicznej, bo faktycznie komisja trwa już stosunkowo długo, tych pytań faktycznie padło sporo, więc żeby zarząd spółki mógł jasno i precyzyjnie odpowiedzieć na pytania na piśmie, to ja bym prosił, aby wszystkie pytania również sformułować na piśmie, tak abyśmy nie mieli rozbieżności interpretacyjnych co do tego, czy zarząd aby odpowiedział w sposób prawidłowy na piśmie. Tych pytań było sporo, więc myślę, że pani przewodnicząca to będzie dobre rozwiązanie, żeby na kolejnej komisji uniknąć jakichś niejednoznaczności, tylko żeby pytanie, odpowiedź, tak, żeby to było jasne.
Tak też sobie pomyślałam i nawet tak proponuję takie rozwiązanie.
Dziękuję.
Wszyscy państwo radni, którzy składaliście pytania, wiadomo, że to jest nagrane, ale na pewno ułatwi pracę tutaj pani Elżbiecie, gdybyście państwo się skontaktowali w formie czy pisemnej, czy ustnie do pani Elżbiety zgłosili i będzie to przekazane. Może być, no, może być pisemnie, panie radny, dowolnie. Jeżeli to będzie w rozmowie i pani Elżbieta sobie zapisze przy panu, to może też tak być, ale tylko i wyłącznie w ten sposób będzie to przekazane przez biuro rady tutaj naszą panią Elżbietę.